Cześć, siemaneczko, dzisiaj gram w Minecrafta. Mam trochę nowych wiadomości, Nubarzem wywalił. Nubarzem, słuchajcie, wywalił z Bartkowic. No i dobrze, nie? Bo Nubek już przesadzał. I te ładne widoczki. Ale dobra. Dzisiaj nie widoczki, tylko robię strych nad naszym domem. Takiej góry, nie? Dobra, już mi się żygać chce, jak patrzę na ten buncik. Dobra. Okej. Gdzieś takie coś. Nubek już wkurzył się na nas. No i dobrze, ja go nie lubię. No przesadził. Nie. Jeśli nie jesteście na bieżąco na moim kanale, to musicie tam subskrypnąć, to będzie was powiadamiać o nowych filmikach czy o nowych postach. I o powiadomieniach. W ogóle będziecie mieć. Będziecie dostawać powiadomienia. Siup, kurde. Siup, siup, siup. No ja. No nie, dobrze. Siup. O Boże, już myślałem, że dziurę taką zrobiłem. Tu będzie takie coś, pyk. Pyk. Takie coś w Bartkowicach. A nie, tu już nie może być bloka. Aha, okej. Pyk, pyk i eroding. Cyk. Cupu, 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 cupu. I po sprawie, po sprawce. Tu będzie tak o, i taki balkon, no, strych taki będzie. Wejście na piękne Bartkowice. Tu będzie już dłuższy taki. To będzie... Nie! Ło, dobrze, że nie spadłem. Już się wykrakałem. Okej. Oj, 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 oj. A nawet. Takie leginsy będą, leginsy, co ja mówię. O.
Teraz, żeby nie spać. O, na szczęście. O, pyk, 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 pyk. O nie! Spadłem. Oj. Mateuszowice, Mateuszowice. Na paci, ej. Co? Pa, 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 pa,
Możliwe,
Okej, brother. Dragon. Okej. Tu jest nasza kanapacka. To jest nasz stolik do jedzenia. Oh. Co się dzieje teraz w Bartkowicach? Idę sobie popływać. Ale Bartkowice już się rozkręcają. I teraz mam plan, żeby ten dom tak połączyć z tym. Tylko nie wiem, gdzie to chodzi. Jest balkon. Kurde, wiecie co? Ciężko by było, to chociaż... Albo przemeblujemy balkon, że tu by był, tak wiecie, tak na bardziej Bartkowice, tak wiecie, tam, nie? Tak, żeby było granice i w ogóle obserwować tego głupiego nuba. No, by się tak przydało. Tu musimy mieć pyk, pyk. Nasz dom trochę lewituje, nie powiem. W sumie chociaż nie musimy balkonu niszczyć. Tu już muszę tak trochę zajechać kamieniem. Pyk, pyk. O, teraz żebym tylko nie spadł do wody. Pyk, pyk, kurde, pyk i pyk. I to po 3 kratki, albo więcej. Tak dotąd, żeby ta woda nie uciekała. Dobra. Pyk. Pyk, oj, oj, oj. Pyk. Pyk. Pyk, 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 pyk.
Pyk. O, o, o. O nie, to wygląda jak kolejna granica. No ale trzeba sobie bronić, nie? Ale nubka już nie ma, ale bronimy się przed tym dalszym. Ale to granicę zrobiłem, ja ci kręcę. Okej. To za... Nasza stara kopalnia ulegnie. Nie, nie ulegnie. Nie ulegnie. Zostawimy to i inaczej to zrobimy. Pyk. Pyk. Wskoczę, muszę wskoczyć. Ach, kurde, nie wskoczyłem, słuchajcie. Czajcie, że ja ten odcinek nagrywam już ile? 2 godziny. Szybko jeszcze pociągniemy szybkim roczkiem. To będzie szybka piła.
To, że coraz częściej odczuwa Pani podrażnienia jelitowe, to bardzo aktywne. To co powinnam zrobić? To zamienić mój żel do codziennej.
No i dalej to już pociągnę. Pa.
Strefy intymnego.